Kiedy Duch Pocieszyciel nie może człowieka pocieszyć? Takie pytanie zadał sobie trzynastowieczny dominikanin, Peregryn z Opola. No i odpowiedział, że Duch Pocieszyciel nie może pocieszyć człowieka w dwóch przypadkach. Kiedy człowiek całe swoje szczęście i całą swoją radość upatruje w dobrach ziemskich i kiedy jest pyszny. I całe Pismo Święte o tym mówi, że nie ma prawdziwej relacji z Bogiem bez pokory, bez zgięcia karku. I być może na tym polega jeden z największych problemów ludzi od wieków. Bo prawda o nas jest taka, że, że nie jesteśmy jakimś absolutem we wszechświecie, że nasze życie do nas nie należy, że jesteśmy stworzeniem Bożym i zależymy od Boga. On jest potężny, my jesteśmy słabi. I paradoks polega na tym, że jeżeli pozwolimy sobie na uniżenie, to On nas wywyższa. Pokora, czyli humilitas, to jest stanięcie w prawdzie. Pokora jest konieczna, jeżeli chcesz ujrzeć działanie Boga w swoim życiu, jeżeli chcesz widzieć Boga, to konieczna jest pokora. I nie jest łatwo mówić o pokorze, ponieważ przychodzą nam pewnie do głowy nie najlepsze skojarzenia. Tak samo zresztą było za czasów Pana Jezusa, bo być uniżonym to dla Greków, to dla Rzymian była oznaka zepsutego charakteru. Człowiek, który zbyt łatwo uniża się przed innymi, który nie jest dumny, który nie dba o swój honor, nie ma kręgosłupa moralnego. Arystoteles i Sokrates będą używali, nazywali niskich, uniżonych słabymi, ludźmi bez moralności, pochlebcami. Na takich ludzi spogląda się z pogardą. Natomiast w Biblii uniżenie, czy też pokora funkcjonuje jako jedna z najważniejszych cnót, bo ona oznacza właściwą pozycję, jaką człowiek przyjmuje w stosunku do Pana Boga. Bo to wobec Niego stajemy w szczerości jako niżsi, a więc uniżamy się, przyjmując Jego wielkość. Pokora wobec innych oznacza poczucie własnej wartości, ale bez poczucia wyższości, w sensie wywyższania się. Pokora wobec Boga to jest rzecz, do której dochodzi się często przez różne doświadczenia. Takie sytuacje, które chcąc nie chcąc nas krzyżują albo odbierają nam poczucie sprawczości. Bóg kocha pokornych, pisze święty Piotr. Bóg wywyższa pokornych, słyszymy w hymnie Magnificat Maryi. Pokora urasta do rangi najpiękniejszych cnót i to właśnie za pokorę Bóg daje błogosławieństwo. To pokornych ludzi Bóg uzdrawia. Pokorny człowiek to jest ktoś, kto jest świadom własnej wartości, kto jest świadom własnej godności, kto potrafi przyjąć właściwą postawę wobec Boga, a jednocześnie nie wywyższa się wobec braci, wobec sióstr.
I spójrzmy teraz na tą dzisiejszą Ewangelię właśnie przez pryzmat tej złotej cnoty, której na imię pokora. Zobaczmy, jak na pokorę reaguje Pan Jezus. Tu, tu widać bardzo, jak Bóg pokocha pokornych. Dlatego też tak bardzo pokochał też uniżenie Maryi. Ewangelista Mateusz mówi nam, że Pan Jezus idzie w okolice Tyru i Sydonu i wychodzi do niego kobieta kananejska, poganka. Między Żydami, Żydami a Kananejczykami był taki stosunek, był taki stosunek jak pomiędzy Polakami a Krzyżakami w tysiąc czterysta dziesiątym roku, albo pomiędzy Polakami a gestapowcami w tysiąc czterysta czterdziestym czwartym roku. Jak się Żyd otarł o Kananejczyka, to zaraz szedł się kąpać. Nienawiść była potworna. Jezus idzie do krainy pogan. I wychodzi naprzeciw poganka i krzyczy: ulituj się nade mną, synu Dawida. Moja córka jest nękana przez złego ducha. Ewangelista mówi, że to był krzyk nie do wytrzymania, że nawet apostołowie proszą, odpraw ją, bo my już nie wytrzymujemy. Wydawać by się mogło, że to jest modlitwa, która ma wszystko w sobie, żeby Pan Jezus ją wysłuchał. I że zaraz ją wysłucha. A Pan Jezus nie odzywa się do niej ani jednym słowem. Ja słyszałem świetną interpretację tej Ewangelii księdza Pawlukiewicza, a że z przyjemnością zbieram myśli ludzi mądrzejszych ode mnie, więc pozwolę sobie ją wykorzystać, więc myślę, że świętej pamięci ksiądz Piotr nie będzie miał tego za złe. Spróbujmy sobie wyobrazić, żeby jakoś to zilustrować jeszcze mocniej tą Ewangelię, że przychodzicie do księdza i mówicie: proszę księdza, moja mama umiera, może przyjść ksiądz z komunią? A ksiądz się odwraca i wychodzi. Wyobrażacie sobie taki numer? I kto to robi? Jezus, który jest czystą dobrocią i miłością. On się nie odezwał ani jednym słowem. Nic, zero. A wiemy, że Jezus ją kochał. Ile osób w tym momencie by się już wycofało? Ile osób by powiedziało: ty draniu, to moja noga już tutaj nigdy nie powstanie. Albo ktoś przychodzi księdza, do księdza prosić, nie wiem, o spowiedź. On mówi: nie mam czasu na spowiedź. To tacy jesteście? Tylko pieniądze byście brali? To ja się już w życiu nie wyspowiadam. Bracia i siostry, znacie takie przypadki? I ja również znam. Przychodzicie do parafii, chcecie założyć kolejną wspólnotę, a proboszcz mówi, że nie ma wolnego pomieszczenia, albo po co kolejna wspólnota, tylko problem będzie. To ja już nie chcę mieć z tą parafią nic wspólnego. Moja miłość własna jest zraniona.
Ilu ludzi się zacięło właśnie w tym miejscu? Nie przeszli próby. Bo może przyszli z nastawieniem, że ja to taki dobry człowiek, przychodzę do kościoła, żeby coś szlachetnego zrobić i zostałem źle potraktowany. Tylko że to jest tylko fragment rzeczywistości, bo nieraz jest tak, że Pan Bóg chce nam bardzo pomóc, abyśmy dostrzegli coś więcej i stwarza nam ku temu okazję niekiedy bolesną, a my to traktujemy jako atak na nas, jako znieważenie na nas. No i się obrażamy i wtedy tracimy szansę odkrycia czegoś w osobie. Ta kobieta kananejska miała plan. Rozkrzyczy się. A Pan Jezus jest dobry, uzdrawia, więc i moją córkę uzdrowi. I Pan Jezus druzgocze ten plan. Jezus nie odzywa się do niej ani słowem. I to jego milczenie to jest moment decydujący. Albo się teraz obrazi i odejdzie, albo pójdzie w głąb. Co nam opisuje ewangelista Mateusz? A ona przyszła, upadła przed nim i prosiła: Panie, dopomóż mi. Teraz dopiero przyszła. Wcześniej był taki krzyk, że apostołom uszy puchły. Ewangelista mówi, wtedy była daleko. Może ten krzyk to był jej taki numer popisowy. I dopiero kiedy Jezus się do niej nie odezwał, upadła mu do stóp, a wcześniej stała wyprostowana. Ona dopiero teraz dała się pokonać Bogu i odniosła zwycięstwo. Pan Jezus wiedział, że ona tym swoim krzykiem, tym swoim wołaniem Jezusie, Synu Dawida, to to jest taki lekki teatrzyk. A jak przyjdziesz ty prawdziwa, czyli pokorna, bo pokora jest najbardziej prawdziwa, to zacznę z tobą rozmawiać. I przyszła. Upadła przed nim i prosi i już nie krzyczy, już nie lamentuje, ale używa słów, które płyną z jej skruszonego serca. Panie, dopomóż mi. Mi dopomóż. Ja mam problem. Nie córka, ja potrzebuję pomocy. A może jak mi dopomożesz, to i moja córka będzie zdrowa. Są ludzie, którzy bez przerwy gadają o innych. Są ludzie, którzy lubują się w opisywaniu grzechów cudzych, niestety także w Kościele. Są ludzie, którzy czują się lepiej, kiedy gadają o innych. Nie wiem, o każdym można gadać, o księżach, o politykach, o biskupach, ale nie o sobie. Są ludzie, którzy umniejszają swoje zło, wskazując na wady innych. Być może przez to sami czują się lepsi. To inni potrzebują pomocy, a ja nie. Aby tylko nie o sobie.
Szatana najbardziej boli, boli to, kiedy przyznajemy się do własnych grzechów, kiedy przyznajemy się do własnych słabości, a wcale nie to, że szukamy tych słabości czy grzechów w innych ludziach. To najczęściej rozdyma tylko naszą pychę. Wcale nie prowadzi do uzdrowienia. Święty Doroteusz mówił o tym w kontekście życia we wspólnocie. On zauważył taką prawidłowość. Mówi, zobacz, że gdy pilnujesz siebie i siebie obwiniasz, to bracia nabierają wartości w twoich oczach. Ale gdy sam sobie wydajesz się dobry, brata uznajesz za złego w porównaniu ze sobą. Dzisiejsza Ewangelia nam przypomina to stare duchowe prawo, że Pan Bóg kocha ludzi pokornych, ponieważ oni nie stawiają Jemu granic. Innymi słowy, jeżeli chcesz ujrzeć działanie Boga w swoim życiu, to konieczna jest pokora. Bo każdy, kto się wywyższa i uważa się za lepszego, będzie poniżony, a kto się uniża przed Bogiem, będzie przez Niego wywyższony.